W tym filmie dowiesz się, jak mnożyć ułamki dziesiętne. Weźmy taki przykład. jeden przecinek dwa razy zero przecinek zero trzy. Pierwszym krokiem jest pomnożenie tych dwóch liczb w taki sposób, jakby przecinka tutaj w ogóle nie było. Czyli pomijamy przecinek i wykonujemy działanie dwanaście razy trzy, to jest trzydzieści sześć, a następnie zliczamy, ile w obu tych liczbach było zajętych miejsc po przecinku i tyle właśnie miejsc po przecinku odcinamy z tego wyniku. A więc od tego miejsca idziemy o trzy miejsca. Raz, dwa, trzy. Zapisujemy przecinek. Całości musimy dopisać, jeżeli nie ma żadnej całości, musimy dopisać zero. No i dostajemy w ten sposób wynik. Gdyby zastanowić się, skąd bierze się taka właśnie metoda, że przesuwamy ten przecinek, no to moglibyśmy sobie zobaczyć na ten przykład, jakby to wyglądało na ułamkach zwykłych, czyli jeden przecinek dwa zamienimy na jeden i dwie dziesiąte, zero przecinek zero trzy to będą trzy setne. Po zamianie na ułamek niewłaściwy będziemy mieć dwanaście dziesiątych razy trzy setne. No i widzimy teraz, że jeżeli pomnożymy licznik z licznikiem, dostaniemy dwanaście razy trzy to jest trzydzieści sześć, a dziesięć razy sto to będzie tysiąc. No i w ten sposób po zamianie na ułamek dziesiętny będziemy mieć trzy, mamy trzy zera, więc trzy miejsca po przecinku musimy yy, zająć. No i liczbę trzydzieści sześć wpisujemy w te trzy miejsca, no i właśnie tak dostajemy ten wynik. No to już może bez ułamków zwykłych, ale zróbmy sobie to na jakimś przykładzie kolejnym, a więc na przykład zero przecinek trzynaście razy zero przecinek dwa. A więc trzynaście razy dwa to jest dwadzieścia sześć. No i znowu zliczamy miejsca po przecinku. Raz, dwa, trzy, a więc odcinamy trzy miejsca. Przecinek znajduje się, jeżeli go nie widać, to znajduje się na końcu liczby, czyli raz, dwa, no i trzy, czyli tutaj dopisujemy zero, przecinek, nie ma całości, a więc zapisuję zero. A gdybyśmy chcieli pomnożyć jakieś większe liczby, na przykład takie działanie dwa przecinek trzydzieści jeden razy zero przecinek sześć, no to możemy to liczyć jako y, w postaci mnożenia pisemnego, czyli zapiszmy jeszcze raz dwa przecinek trzydzieści jeden razy zero przecinek sześć. Zwróć uwagę, że przy mnożeniu nie musimy zapisywać przecinka pod przecinkiem, ponieważ my znowu będziemy robić to w taki sposób, najpierw ignorując ten przecinek, czyli po prostu tak jakbyśmy robili mnożenie dwieście trzydzieści jeden razy sześć. jeden razy sześć to sześć, trzy razy sześć to osiemnaście, osiemnaście, jeden dalej i dwa razy sześć to dwanaście plus jeden trzynaście. No i teraz zliczamy te miejsca po przecinku. Raz, dwa i trzy tutaj, a więc odcinamy raz, dwa, trzy. No i mamy wynik jeden, jeden przecinek trzysta osiemdziesiąt sześć. No i w tym materiale to już wszystko. Zapraszam Cię do obejrzenia mojej playlisty o ułamkach dziesiętnych, w której omawiam wszystkie pojęcia i umiejętności związane z ułamkami dziesiętnymi na poziomie szkoły podstawowej. Krótko i konkretnie.